Halo Busko, 26 kwietnia, kolejna edycja Buskiego Biegu Nocnego. Poprzednia edycja cieszyła się bardzo dużym zainteresowaniem. Było ponad 250 osób. Już teraz wiemy, że ta liczba może być przebita. Organizatorzy przewidują prawie 300 osób. Zobaczcie, co tu się dzieje. Chciałem panią zapytać, dlaczego bieganie powinno być zakazane.
Nie ma takiej opcji, żeby bieganie było zakazane. Biegamy dla zdrowia, dla formy, zbijamy wiek.
Chciałbym zapytać, jakie niezbędne są przyrządy każdego biegacza?
Cóż, na pewno dobre buty do biegania. W zasadzie można powiedzieć, że tyle wystarczy.
Co trzeba zrobić, żeby zostać biegaczem?
Chęć rozwijania swojego ciała, swojej formy sportowej.
Panie Zdzisławie, chciałem zapytać, jak tutaj wygląda sytuacja z dzisiejszym biegiem? Ile uczestników zapisało się? Na pewno wiemy, że przebił poprzedni rok.
Oczywiście impreza, widzimy, że wkomponowała się wspaniale tutaj w Busku Zdroju. Z tych, którzy wcześniej zgłoszeni, było ponad 300 zawodników, nie licząc dzieciaków. Także frekwencja przebita z ubiegłego roku, z pierwszego biegu nocnego.
Ostatnio widzieliśmy, że w Krakowie osiągnąłeś bardzo fajny wynik. No jakie to jest uczucie na tak wielkiej imprezie pobiec tak dobrze?
No emocje były duże, nawet jeszcze po biegu trzymało, że tak powiem. No i dzisiaj mam nadzieję, że będzie podobnie fajny bieg, prawie 300 osób będzie biegło. Także naprawdę zapowiada się mocne ściganie, bo też zawodnicy przyjechali mocni, także będzie mocno.
Rafał specjalnie wziął sobie na tą okazję hulajnogę, żeby móc się dogonić, więc czy ma jakiekolwiek szanse?
Nie no, hulajnoga chyba już nie będzie potrzebna, aż tak szybko nie będzie.
Dzięki i życzę Ci powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Tak, bardzo przyjemnie. Pierwszy raz tu jestem, myślę, że nie ostatni. Trasa bardzo fajna, płaska, trochę kręta, ale naprawdę ekipa mocna, bardzo ładny bieg. No ogólnie bardzo zadowolony jestem z takiego miejsca.
Jakie starty jeszcze planujesz w tym roku?
Myślę, że jakieś dyszki jeszcze powalczę o życiówkę. Nie mam jakichś konkretnych planów.
Z nami pani Monika, zwyciężczyni biegu kobiet. Pani Moniko, jak pani się podobał dzisiejszy bieg, no i jakie emocje towarzyszyły temu zwycięstwu?
Super, świetna organizacja, pogoda dopisała, nie było zbyt ciepło, pięknie się biegło.
Skąd pani nas przyjechała?
Z Huty Nowej.
I skąd dowiedziała się pani o tym biegu?
To moi znajomi po prostu tutaj współorganizują ten bieg i przez nich.
Dzięki, w takim razie gratulujemy i do zobaczenia za rok. Piotrek, no numer 1, na mecie trzeci.
No bardzo się z tego cieszę, naprawdę, tak według moich wyliczeń chodzi o czwarte miejsce. Udało się skoczyć na trzecie, super, bo też można powiedzieć, że wygrałem z mistrzem Europy z na 10 km, to jest naprawdę, naprawdę wielki sukces dla mnie i takie ogromne wyróżnienie. Trzecie miejsce bardzo dobre jak dla mnie.
Z nami jeden tutaj z głównych biegaczy w Busku, można powiedzieć, osoba, która też angażuje się w bieganie w Busku, organizuje wiele imprez, Tomek. No i tak naprawdę przedstawiciel Zamku Dersława, który też wspiera tą imprezę. Tomek, chciałem cię zapytać, jak podoba ci się dzisiejsze wydarzenie, no i jaki czas udało ci się wykręcić?
Super, 20 minut, około 20 minut przebiegłem. To jest druga edycja i oczywiście bieg u siebie w domu. To trzeba jak najbardziej uczestniczyć w takim biegu. Super bieg, super koledzy biegowi, to jest nasze święto, święto biegaczy.
Dlaczego wy jako Zamek Dersława wspieracie biegi i dlaczego warto wspierać?
Zajmujemy się gastronomią i hotelarstwem, ale przy tym jak dobrze jemy, to też troszeczkę trzeba się poruszać. Propagujemy zdrowy tryb życia i Rzeczywiście na rowerze biegamy i jak najbardziej chcemy zaszczepić w młodych tą miłość i pasję do sportu.
Dziękuję Wam bardzo za pomoc w organizacji. No a tutaj firmy, które w Busku chciałyby się przyłączyć do organizacji tego wydarzenia za rok, zapraszamy do kontaktu z klubem Athletic, zwłaszcza z Damianem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Dzięki.
Dzięki.